Cześć, przeprowadzę Cię krok po kroku przez tutorial, jak zgłosić dzikiego lokatora za pomocą strony w w w kropka rejestr dzikich lokatorów kropka p l. Wpisz w wyszukiwarkę stronę w w w kropka rejestr dzikich lokatorów kropka p l. Otworzy Ci się strona główna, gdzie wybierasz opcję Zgłoś dzikiego lokatora. Przechodzisz do kroku pierwszego. Weryfikuj lokatora. Zaznacz także oświadczenie i zgodę. Na formularzu wpisujesz swoje imię lub imię i nazwisko oraz adres e-mail, na który dostaniesz dalsze instrukcje. Sprawdź maila i otwórz wiadomość od Rejestru Dzikich Lokatorów o tytule Potwierdzenie zgłoszenia dzikiego lokatora. Otworzy Ci się strona, gdzie masz do wyboru cztery pakiety. Zgłoszenie jest bezpłatne. Możesz wybrać pierwszą opcję. Następnie uzupełnij dane dłużnika, by dodać go do rejestru dzikich lokatorów. Wymagane jest imię, nazwisko, PESEL, nazwa miasta, numer telefonu, adres e-mail. Zaznacz oświadczenie, że zapoznałeś się z regulaminem. Kliknij przycisk Dodaj dłużnika. Otrzymasz na adres e-mail zgłoszenie dzikiego lokatora z prośbą o przesłanie stosownych dokumentów. Jeśli te będą rozpatrzone pozytywnie, osoba trafi do rejestru dzikich lokatorów. Dziękujemy za skorzystanie z rejestru dzikich lokatorów kropka p l.